Zapraszamy na kolejny odcinek magazynu muzycznego After Party. Tym razem mamy dla Was relacje z dwóch wyjątkowych koncertów, które odbyły się w klubie Rura. Pierwszy z nich to występ zespołu Miloopa, który odbył się w sobotni wieczór dziesiątego marca. Nasze miasto było tym samym kolejnym, siódmym już przystankiem trasy koncertowej promującej najnowszy album tej grupy zatytułowany Optika. Usłyszeliśmy oczywiście utwory z tego wydawnictwa, jak i z wcześniejszych krążków tego składu. Świetna wokalistka Natalia Lubrano wspólnie ze znakomitymi muzykami zagrali koncert, który na długo pozostanie w pamięci słuchaczy bawiących się tego wieczoru w Rurze. Ci, którzy nie byli, mają naprawdę czego żałować, gdyż można śmiało stwierdzić, że był to jeden z najlepszych koncertów, jaki odbył się dotychczas w klubie Rura. Sprawdźcie więc zapis z tego muzycznego wydarzenia.
It's the flash of a job. It's getting interesting, don't you think? We're so pushing, we're social climbers, and we never feel ashamed. We keep on smiling and staying cool. Yeah, something keeps reminding you of. Don't give a damn about your clothes. Oh, I know, and I won't deny, is your beauty deep inside makes my whole world stop and stare for a while.
Good drop at your bedside, and I can't disconnect. Good drop to the website, good drop to the world. Good drop at your bedside, and I can't disconnect. Good drop to the website, good drop to the world. Good drop at your bedside, and I can't, I can't, I can't, can't, can't. Good drop to the website, good drop to the world. Good drop at your bedside, and I can't disconnect. Yeah. Underneath your fancy clothes, I can see that you're afraid. You never heard a young lady talk like that. I don't give a damn about habits and courtesy. What's right for a man is just not enough for me. Yeah. Ooh, women's gonna talk free. Ooh, women's gonna walk free.
Niecały tydzień po Miloopie swoje święto mieli za to fani polskiego rapu. Na pierwszy solowy koncert do Częstochowy przyjechał bowiem ten typ mes. Okazją do odwiedzin naszego miasta był ostatni album Kandydaci na szaleńców, którym Mes jeździ właśnie po kraju. Warszawski raper w towarzystwie Stasiaka, D J-a Hubsona, Teodora i Głośnego udowodnił dwugodzinnym koncertem, że nie bez powodu zaliczany jest do czołówki polskiej sceny hip-hopowej.
Moje Ray-Bany mają czarne oprawki, te same ma Adrian, ma Kaśka i Patryk. Mam ich kilka na różne okazje, zerówki przeciwsłoneczne także. Zbieram te okulary, chociaż są drogie, znajomi mi mówią, chyba odbiło tobie. A ja ich szukam na aukcjach internetowych, bo nie wiem, co zrobić mam z kieszonkowym. Domowy budżet net osiąga zero i do końca miesiąca już nie mam na ksero. Ale sprzedam chyba mój vintage plecak, taki wydarty, co znalazłem na śmieciach. Choć ta historia jest znana niewielu, oficjalnie to pięć stów na eBayu. Ojej, nie chcę już żyć tak jak inni. Proszę uwierz mnie, ja chcę być vintage.
Zanim znajdziemy lekarstwo na to,
Właśnie tak!
Zanim on ma
I temperatura!
Chwycimy życie za gardło.
Chwycimy życie za gardło!
Chwycimy życie za gardło.
Oburącz!
Nie mogę patrzeć, na końcu dnia szybciej.
Wszyscy
Zostawię ich to zapalaczy przed klubem Zapraszam do środka, nawet nie musisz pukać, ustanówmy ten
koło styczka. dzień, świadomy dzień bez Facebooka.
Witamy w świecie pięknych twarzy, młodych ciał, Każdy chce się uposażyć, wciąż by brał, brał, brał.
ciał, ciał.
Mogę ci pokazać drugą stronę lustra i całkiem możliwe, że i świat ze mną zbluzgasz.
Niczego tak nie kocham, jak poużalać się nad sobą. Aż zakuje mnie w dołku, zakuje srogo. Tysiące poetów z metropolii znikąd siedziało w tej samej pozycji z identyczną mimiką. W jeszcze mniejszym mieszkaniu, cieplejszą wódką, z przytępionym dzisiaj, czekając na ostrzejsze jutro, więc nie czuję się wyjątkowy. Piję ich zdrowie, mijając ozdobione wlepkami znaki drogowe. Ten zwykły siedzi we mnie, czasem przejmuje dowodzenie. Nic sobie z tego nie robi, że go mało cenię. Przecież nikt nie widzi, odpuść sobie, mawia. Ma cały wachlarz środków, kiedy chce narozrabiać. To zwykły we mnie spali dowcip, albo co gorsza, rozpalone opowie nieśmieszny wśród gości. Na imprezie skośny popiół na ziemię, ukradkiem.
Tak mógł być, mógł być, tak czy chce, odwiedziłby Rio i ale mam sentyment do polskich bar, starych przyjaciół i starej noki.
Big z Krakowa, raper z Warszawy, koncert w Częstochowie.
Dziękujemy, Częstochowa!